Dzień dobry, witam Państwa serdecznie i zapraszam na rozmowę z panem Adamem Klochem, radnym Rady Miasta Sochaczew.
Zgadza się, witam panią redaktor, witam państwa.
Dodam na wstępie, że sponsorem naszej rozmowy jest Auto GT Centrum Dealerskie Hyundai, jeden z największych dealerów samochodowych na Mazowszu. Kontakt do firmy w aplikacji mobilnej oraz na stronie www. A my nie będziemy podsumowywać sesji, będziemy rozmawiać o bardzo ważnym temacie związanym z mediami w Sochaczewie i sponsoringiem. Udało się uzyskać odpowiedzi na pytania, ale już zawarte w formie bardzo pisemnej, czyli taka konkrety.
Zgadza się. To znaczy może zacznijmy od początku. My tam wielokrotnie zadawaliśmy panu burmistrzowi pytania o sponsoring, o darowizny spółek miejskich z WIK i PEC. Jednakże to zawsze były odpowiedzi wymijające, kazano nam szukać w internecie, a to to.
No nie są to niestety informacje dostępne w internecie.
No tak, podobnież niektóre można, jeśli ma się specjalną jakąś wykupioną aplikację, którą można wejść w KRS i tak dalej, ale to nie dla nas.
O, to nowość.
W związku z tym, że jest coś takiego jak artykuł 24 ustępu ustawy o samorządzie, nie? Z tego właśnie skorzystaliśmy wraz z radnym Andrzejem Kuśmirkiem oraz ustawie o dostępie do informacji publicznej. Te dwie, w związku z tymi dwoma ustawami zadaliśmy kilka pytań związanych z finansowaniem, z samorządnością,
No, budżetem i finansami właściwie każdego mieszkańca.
ze wszystkimi wydatkami i tak dalej. Tak, dokładnie. No przy okazji właśnie i sponsoring i oczywiście darowizny. O tym też właśnie wspominaliśmy.
Tak, bo i tutaj mówimy o na razie dwóch PEC, ZWIK, chodzi o wpłaty na media, szeroko pojętą reklamę, sponsoring. Jest jeszcze na pewno Sochaczewskie Centrum Kultury, ale to na inne, tak.
To nie ruszaliśmy na razie.
Tak.
Na razie jest tak.
No tu PEC i ZWIK, bo tutaj się udało uzyskać odpowiedzi.
Tak, chociaż ciężko było się z panią prezes skontaktować, ale no, zdecydowaliśmy się elektronicznie powysyłać dokumenty i uzyskaliśmy.
No świetnie, że udało się uzyskać odpowiedź.
No, udało się uzyskać. Analizę finansową zostawimy sobie na później. Jak skończymy dokładnie, już dokumentnie sprawdzimy to wszystko, wtedy to podsumujemy. Natomiast my skupiliśmy się na usługach medialnych No, w takim szeroko pojętym, bo to chodzi o reklamę, wydatki na media i tak dalej, co się wiąże, jakby nie było, z pewnymi dużymi dochodami dla tych mediów.
No właśnie.
Ale nie znalazłem e-Sochaczew.
No właśnie. No właśnie nie ma e-Sochaczew.
No właśnie, też się tak zdziwiłem, mówię, bo kurczę, jeśli...
Tak. Choć reklamować się w e-Sochaczew jest bardzo korzystnie.
No właśnie.
To już tutaj wchodzę w kompetencje działu sprzedaży, zachęcam.
ZWIK wydał na reklamy ogólnie 128 520 zł.
No to jest fantastyczna kwota.
Pięknie. Teraz pytanie, czy nie można by było pomyśleć, żeby chociaż część tej kwoty, ja nie mówię o całości, bo wiadomo, że jakieś tam zawsze reklamy, ogłoszenia i tak dalej, w każdym medium można puszczać i...
No ale za 100 tysięcy, przyznam szczerze, no koleżanki zrobią fantastyczną ofertę.
No właśnie, może dokończę. Czy nie można by było chociaż części tej kwoty przeznaczyć po to, żebyśmy mieli tańszą wodę, tańsze ścieki?
Nawet musiałyby się naprawdę napracować. To dopiero byłaby reklama.
No, dokładnie.
To dopiero.
Macie tańsze, bo zrezygnowaliśmy.
Wiadomo, które to są media?
Tak. Ekspres Sochaczewski 55 350. Margot Małgorzata Mulak 11 070. PPHU Fama 29 700 i PPHU Lorikon 32 400. Te dwie ostatnie to w zasadzie to jest jedna, bo to jest i radio, i gazeta, którą wydają.
Nasze lokalne.
Jeden właściciel. No i to daje nam ogólną sumę 128 520. Ale to jeszcze nie wszystko.
To nie koniec.
Dokładnie. Mamy i wydatki związane ze sponsoringiem. I tu Klub Sportowy Bzura dostał 15 tysięcy.
O, to kolega redakcyjny byłby zainteresowany.
Klub Piłkarski Orkan dostał 7 tysięcy. UKS Dragon dostał 10 tysięcy. No i teraz Stowarzyszenie Rugby Orkan dostało na początku 35 tysięcy. Później został wprowadzony pod koniec roku jeszcze aneks, gdzie uzyskano dodatkowo 70 tysięcy, czyli razem 105 tysięcy rugby sochaczewskie uzyskało z samego ZWIK.
Zostało zasponsorowane przez nasz sochaczewski ZWIK.
Tak, zgadza się. Czyli w sumie wydano 105, 115, 137 tysięcy.
No, bardzo wierzą w drużynę.
Są to spore kwoty, jakby nie patrzył, od tak lekką ręką wydawane.
Tak.
Wiadomo, że trzeba dotować kluby, trzeba ich rozwijać.
No szczególnie te sportowe. Tutaj ta reklama pozostaje pod znakiem zapytania.
No tak, ale trzeba to robić jednak z głową i nie wywyższać co niektórych.
No, tym bardziej, że czasy mamy ciężkie.
No, zgadza się. Dokładnie, dokładnie.
Bo do zakładów budżetowych płyną środki jednak nasze wspólne.
Oczywiście, jeszcze trzeba wspomnieć o tym, że
Ratusza. Kto za to płaci?
te spółki, one same by tego nie wydały na poszczególne kluby, tylko wydają to za pozwoleniem szefa, to znaczy ich burmistrza.
Aha, czyli to są wydatki, które opiniuje ratusz i
Tak. Oczywiście, bo żadna spółka tego nie zrobi, jeśli nie uzyska poparcia burmistrza.
zgody jednostki nadzorującej, czyli w tym przypadku Urzędu Miasta Sochaczew.
Dokładnie. Natomiast z PEC-em jest tutaj ciekawsza sytuacja, to pod względem, znaczy może powiedziałbym tak, że PEC bardziej realnie patrzy na to i tu te wydatki są bardziej wyrównane.
No węgiel drogi, gaz drogi, wszystko drogie.
No wszystko widocznie oni trochę myślą. <laughs> No, na rugby klub Sochaczyn Orkan wydano 35 tysięcy. To też będzie największa kwota, jaką wydali, ale no, to nie ma takiej rozbieżności jak w Zwiku. Klub piłkarski Orkan 7,5 tysiąca, klub sportowy Bzura 15 tysięcy, w sumie daje to 57,5 tysiąca.
No to zdecydowanie większymi fanami piłki nożnej.
Mhm.
15.
Ponadto można tutaj pochwalić jeszcze PEC, bo robi dodatkowo wspiera i wszelkiego typu inicjatywy, czy jakieś konkursy szkolne, czy w przedszkolach. A więc tutaj też tak, wsparcia finansowe idą z tej strony od nich.
O, to jest fajna sprawa. Tak. Tak.
To jest naprawdę, wiem, bo nie, broń Boże, w Zwiku nikt nie był.
A tego nie było przy Zwiku. Czyli Zwik konkursów szkolno-przedszkolnych nie wspiera.
No, zgadza się. Fundacja Się Pomaga też uzyskała pewną kwotę tam od nich. Także w sumie na wsparcia finansowego było 39 400. Nie jest to duża kwota w rozbiciu na 11 placówek czy 11 odbiorców tego, tak to można było nazwać.
No ale też i konkursy jakby takie przedszkole nie wymaga, bardziej gest, liczy się, tak, tak.
Ale jest, no mówię, ale to są żłobek, przedszkola, szkoły, no.
Ale no tu warto pochwalić, bo to jest fajna inicjatywa.
Dokładnie. Między innymi tam Dragon kiedyś też dostał dotację, ale to było związane z organizowaniem tego biegu Ciechocina.
No a tutaj też mieszkańcy też.
Też to jest dla mieszkańców, a więc to wszystko się skupia wśród mieszkańców.
Tak, tak, tak. Mhm. Można na tym skorzystać, tak.
Tak.
Dostaliśmy też, ile wydają na reklamę. Z tym, że tutaj nie mamy rozbicia na poszczególne media. Mamy tylko ogólną kwotę podaną, że 41 250 zł 63 grosze. Taka.
Takim kluczem wyjścia z poprzedniej jednostki, czyli z WIK-u, możemy wejść w ten temat, że były to podobne media. No, rozumiem, że nikt w stolicy się nie reklamuje, jeśli chodzi o PEC.
Nie, no na pewno. To znaczy, konkretnie nie mogę powiedzieć jakie, bo nie wiem, nie?
Aha, czyli to była tylko taka...
To po prostu dostaliśmy ogólną sumę tylko, jaka została wydatkowana i na tym poprzestajmy, bo nie możemy gdybać, bo możemy kogoś skrzywdzić po prostu niechcący.
Może się uda uzyskać tą informację.
No dokładnie. Tak, no, zapewne zwrócimy się w dalszej korespondencji z panem prezesem o udzielenie nam takiej informacji. To w zasadzie wszystko, jeśli chodzi o wydatki, sponsoring i tak dalej.
No, ja tak trochę za nie mówiłam, bo muszę przyznać, że kwoty są bardzo duże. No, szczególnie jeśli chodzi o tą reklamę. No bo tutaj te zadania związane szczególnie z tymi jednostkami tutaj naszymi i PEC-em, to możemy tylko chwalić.
No tak. No przecież media muszą dobrze pisać o burmistrzu, no jakże.
To tak jak my.
No to wy też piszecie.
Zupełnie jak redakcja Sochaczew.
Wy też piszecie, tylko że wy piszecie oczywiście i piszecie jeszcze dodatkowo prawdę.
Same dobre rzeczy. Tak. No, my bardzo, bardzo serdecznie zachęcamy wszystkich radnych. Ciągle czekamy na pana burmistrza. Mamy nadzieję, że to się uda i będziemy mogli każdą, no poniekąd wziąć udział w tej, no nie chcę powiedzieć reklamie, bo rozmowa to jest zawsze o stanie miasta i na tym, na czym zależy bardzo mieszkańcom. No tutaj się dużo dzieje w tych jednostkach.
My tu nie uwzględniliśmy jeszcze to, co daje im Ziemia Sochaczewska. No to jest następne czasopismo, które jest w zasadzie zależne od nich.
No bo to jest tak jednostka wewnętrzna, tak, tak. No i nie ma tutaj kwot, które bezpośrednio wychodzą z Urzędu Miasta, czyli Urzędu Miasta Sochaczew, bezpośrednio do tych jednostek. Bo tutaj też, jeśli chodzi o starostwo, te informacje są, natomiast w jednej z interpelacji, bo też nie są to informacje tak łatwo dostępne.
Oczywiście. Zapewne w tych kwotach są jakieś słuszne wydatki, bo tego na pewno nie można powiedzieć, że wszystko jest wydatkowane bez głowy, wszystko jest wydatkowane na rozkaz burmistrza. Nie, bo są i ogłoszenia z WIK-u, które, że o niektórych tam, nie wiem, czy Czy braku wody w poszczególnych dniach i tak dalej, jak nieraz było.
No, ja muszę powiedzieć, że tak, są słuszne, natomiast nie wiem, czy można to zrobić bezwydatkowo. Przykładem jest redakcja Sochaczew. Są to informacje dostępne. My jesteśmy portalem informacyjnym i dajemy te informacje.
Tylko że wam za to nie płacą.
No tak.
No właśnie.
Ale my jesteśmy portalem nie tylko informacyjnym, ale bardzo, bardzo nastawionym na informacje do mieszkańca, do społeczeństwa. Także zachęcamy tutaj i zapraszamy do współpracy.
Warto by było, żeby pozostałe media brały przykład. Żeby były tak dostępne jak wy.
Tak, zachęcamy.
Jesteście dla wszystkich, bo to nie jest tak, że tylko my mamy dostęp. Tak samo mogą i radni tej wspaniałej dwunastki, jak to nazywam.
Oczywiście, tak, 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 jeszcze raz tak, do czego oczywiście bardzo, bardzo serdecznie zachęcam. Bardzo dziękuję za informację. Myślę, że mieszkańcy chętnie posłuchają, jak wyglądają wydatkowanie wspólnych naszych pieniędzy.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, dziękuję serdecznie.
Dziękuję, do widzenia.
Sponsorem wywiadu jest Auto GT Centrum Dealerskie Hyundai, jeden z największych dealerów samochodowych na Mazowszu. Kontakt do firmy w aplikacji mobilnej oraz na stronie www.